No, witam wszystkich oglądających. Jesteśmy na wieżysku. Wpierdalamy Haribo. O kurwa. No. I jest zajebiście. Na kocyku se leżymy.
Ja pier...
<laughs> Daj tu taką piosenkę. Szuru, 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 szuru.
Chodź tu. O. No nie, idioto. Dopiero co to przywieźliśmy.
Kiedy wyprostuję. Kurwa działa.
A!
Prawa ręka jest taka brudna, że muś.
No nie!
Nie ja. Ja obiecuję. Patrz, działa.
Masz to pospawać.
Kurwa. To amelinium! Tego nie pospawasz. Melinium nie pospawasz.
Ja nie pospawam. Za Pyrusa! Toż to jest D N W!
Za pyrusa kondoma! Sprzątamy teraz.
D N! I zabrakło spraya na W. A tu jest siusiak. Dzisiaj, no dzisiaj sobie troszkę pojeździmy. Musimy ogarnąć sobie nowe miejsce do siedzenia. Bo... No bo tak, po prostu. Tam jest fajnie i lepiej jest. Tylko musimy je ogarnąć sobie, co dzisiaj już kawałek zrobiliśmy, posprzątaliśmy. I jeszcze lekko musimy odnowić trasę, ale tak średnio mi się chce, nie wiem w sumie. No a teraz jedziemy na dół.
Down, down, and I don't really fuck with people like you now, now, you know. Oh yeah, yeah. Talk is cheap, I don't really listen.
Eee!
Talk is cheap, I don't really listen. Just another man on a mission. On a mission. Talk is cheap, I don't really listen. Talk is cheap, I don't really listen. Talk is cheap, I don't really listen. Just another man on a mission. On a mission.
Wow!
Talk is cheap.
Dzisiaj jest środa. Pogoda jest, jak dla mnie jest fajnie, bo jest w miarę ciepło i wieje chłodny wiaterek. Więc jak się jedzie, to jest dość chłodno, fajnie. Tak rzeźko. Co tam, Marian, robisz?
No na razie ta miotła działa na zasadzie. Co ziperek szczepi, szczepi, żaden kopek nie rozczepi.
Are you taking all those pills?
Dobre. No nie tu.
Don't you know that they will kill you?
Teraz głębokie wykopy.
Don't you know that we all need you? Don't you know I need you still?
I barely knew you back then, but man, the things I remember is all in my mind. Tears on my face as I'm writing these lines. So imagine a place if I asked, are you fine? Didn't care, never talked, wasn't there, never called. Day you were gone, only thing I recall. Saw your girl's face, no makeup, no smile, no feelings, no heart. She felt nothing at all. Like, what could I say? How could I possibly say it's okay? How could I not feel this anger inside me? I look at her now and you made her this way. When you drank all them pills, yeah, I killed her. Since then, man, I haven't seen the real her. Screaming in a pillow, could you tell me that you hear her? Even when she smiles, can you see that it still hurts? They might say that it's wrong to be bitter, but the more that she drank, the more she got sicker.
Kurwa szybciej.
No better, she killing her liver.
To jest prędkość światła.
A no tak.
Pora zacząć robić to, po co tu przyjechałem. Jestem gotowy.
Families in pieces, your friends are a mess. You left all your pain and you gave it to them. What'd you think that would happen? Thought it'd be easy, like she would move on, hang out with her friends like nothing is wrong. They try to be strong, but the moment you left, she was already gone.
Baby, put the bottle down. I can hear you drowning now. I can hear you crying now. In your silence, I can hear you loud. Why you taking all these pills? Don't you know that they can kill you? Don't you know that you can heal? Don't you know we need you still?
Forgive me for my honesty. It's a blessing and a curse. It's a medicine that hurts. It's the only thing that works. Who could understand the things that you went through? It hurts cause I'll never even get to look you in the eyes like, brother, yeah, I get you. To even shake your hand and say, don't let the stress get you. But you left scars that are here to stay.
Wow!
So many stars used for you to stay. So much pain that I see even to this day.
Yeah!
They think of you when it starts to rain. Didn't know you was affecting me.
Jaki pic! Czyli to prawda, że ostatnie zjazdy są najgorsze. Dobra, i ważne, że się nie wyjebałem.
Ja bym się w ciebie wjebał, bo patrz, ja tutaj zahamowałem. Tutaj już. Wypuściłem rower do dziury i przeskoczyłem nad nim, nad tym w ogóle.
Wiem, bo mnie... Patrz, tu mnie jakoś zarzuciło. Już jedziemy do domku. Bo już jest po dwudziestej.
Ja pierdolę.
Jebać bluegrassy.
Jebać bluegrassy, Naksa, najlepsza. Co z tego, że się wygina, daszki się przynajmniej nie łamią.
Znajdź mi da.
Trzyma. Co ci znaleźć?
Dzisiaj poszukam daszka.
Ja wziąłem do Naksy gdzieś tam na jakimś sklepie.
Patrz. Tak, to skleję i się powinno trzymać.
Powinno. Bo to jest plastik taki normalny.
Stary, chyba się nauczyłem wypierdalać. Specjalnie wyrzuciłem rower, żebyś się w siebie nie wjebał.
Jeb, co to jest za bydle? Nieważne. Widzimy się w następnym odcinku. Elo.
Kurwa, nie dostaniesz mnie żywcem!